Pana dyrektora tutaj zapraszamy. Dla pana specjalne zadanie mamy. Chcemy prosić o pasowanie i prawdziwym pierwszakiem niech każdy się stanie.
To zawsze jest wielka radość, ale i przeżycie. W szkole podstawowej numer jeden odbyło się pierwsze tegoroczne pasowanie na pierwszoklasistę w Będzinie. Podczas uroczystości każdy pasowany uczeń otrzymał od prezydenta miasta róg obfitości.
Pierwszoklasiści, wiadomo, nowe obowiązki, nowe wyzwania, ale również tak naprawdę rodzice poszli do pierwszej klasy. Co prawda już po raz drugi, ale to są nowe obowiązki, nowe wyzwanie, nowe oczekiwania, ale również i wyzwanie dla naszej kadry pedagogicznej, z którym jak co roku doskonale sobie radzi. Niemniej jednak no, te trzy grupy tak naprawdę, pierwszoklasiści, ich rodzice, ich najbliżsi plus nauczyciele, to będzie ten trzon edukacji, edukacji w Będzinie.
Po złożeniu ślubowania dzieci oficjalnie dołączyły do grona uczniów szkoły, z którą na pewno już dobrze się zapoznały.
Widać było na tym ślubowaniu, że udało nam się wdrożyć ich do społeczności szkolnej i umieją już zachować tą swego rodzaju dyscyplinę szkolną, co jest trudne w tym wieku. I tutaj pełny szacunek dla wychowawców, rodziców, którzy wychowali odpowiednio swoje pociechy.
Kolejne pasowania na pierwszaka w będzińskich szkołach podstawowych odbędą się w październiku.